Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie na niedzielnym zdrapingu. Wczoraj nie udało mi się zrobić odcinka popołudniowego, dlatego dzisiaj dokładam wielką krzyżówkę. Mało miałem czasu i potem już nie dałem po prostu rady. Nie wiem, jak dzisiaj będzie, no ale mam nadzieję, że się dzisiaj to zmieni. E, wielka krzyżówka, ekstremalne siedem, Super Milion, Megalinie, Zodiak, Casino Club, Morze Kasy, Retro Kasa i Szczęśliwe Linie. Czyli mamy trzydzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia trzy złote. Dobra, zaczynamy od szczęśliwych linii. I zdrapka jest o numerze siedemdziesiątym drugim. Pierwszy symbol to jabłko, brak, sakwa, zdrapane. Kolejna jest cytryna, cytryna jedna, biedronka, biedronka jedna, ananas, ananasiki, arbuz. Dalej mamy podkowę, podkowa jedna, kwiat, korona, korona również jedna, księżyc, garnek, kości, krab, truskawka, truskawki nie mamy, serce, diament, diamentu brak, tęcza, no też nie ma, śliwka, nie ma, słońce, nie ma, wiśnie, o, serce niezdrapane, pan słoń, o patrzcie, mamy jedną linię, mamy trzy złote i złoto. No i tutaj trzy złote.
Dobra, bierzemy się za następną zdrapkę. Retro kasa o numerze szóstym. Tutaj już na dole nic nie ma. O, przejedziemy, przewiniemy. Arbuz, złoto, garnek, bank, truskawka, cytryna, banany, banknot, winogrono, worek i koniec. Tu jest pusto. Może kasy o numerze dwudziestym dziewiątym. Wygrywa dwadzieścia cztery, trzydzieści sześć, trzydzieści trzy i trzy. Pierwsze mamy dziewięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem, jedenaście, cztery, trzydzieści cztery i ostatnie mamy jeden. Pusto. J C kontrolne. Casino Club o numerze piątym. Ananas, pomarańcz, safe. Arbuz, bank, pomarańcz. Banany, korona, cytryna. Korona, bank, banany. Garniec, truskawka, arbuz. Dzwon, pierścień, złoto. Diament, wiśnia, bank. Banknot, winogrono, podkowa, wiśnia. Worek, diament, garniec. Sejf, koniczyna, cytryna. Winogrono, dzwon, ananas. Podkowa, worek, banknot, a w bonusie mamy pika. Kolejny pustak. Następny jest Zodiak o numerze piętnastym i drapiemy. Portyk, miś, konik, teleskop, naczynie, sputnik, U F O, statek, kompas, żółw, flaming, delfin, chmura, syrena, planeta, kotwica, krab, ziemia, jednorożec i słońce. No, dzisiaj mamy chyba dzień pustaka. Mega linię o numerze trzynastym. Pierwszy jest diament.
No i diamenty mamy zdrapane. Wiśnie. Następnie jest tęcza. Jest tylko jedna. Klucz. Arbuz. Tutaj są arbuzy. Pióro. Pióra nie ma. Korona. Też nie ma. Naszyjnik. Tu jest pierwszy naszyjnik. Tutaj mamy drugi. O. Pan żółw. Pana żółwia brak. Serce. Nie ma serca. Winogrono. Kokos. Tu jest pierwszy kokos. Tutaj mamy drugiego kokosa. I się skończyło. Cytryna. Cytrynę mamy dwa razy. Motyl. Motyl jest jeden. Lody. Lody, lody. To są następne. Kolejne. Dobra, mam nadzieję, że wszystkie zdrapałem. Auto. Jezus, ile autów. Zobaczcie. A tutaj foto robiłoby już trzy linie. Piłka.
Klapki. Tutaj mamy jedne. Pierwsze i ostatnie. Liść. Pierwszy liść, drugi i trzeci. Ananas. Patrzcie, tu naszyjnik jeszcze nie zdrapany. Moneta. Monetę mamy jedną. Szminka. Słońce. Dzwon. Dzwon jeden. Cztery ostatnie. Kłódka. Kłudzia dwa razy. Zegara to tutaj na pewno nie mamy. Sakwa. Pierwsza i ostatnia. No i ostatni symbol to flaming, którego wydaje mi się, ale nie ma. Nie. W bonusie perła i osiemdziesiąt złotych. Gol, no gol. Strzał prosto w pustaka. Dobra, bierzemy się za Super Milion o numerze szóstym. Drapiemy wygrywające. pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt dwa, czternaście, dwadzieścia cztery i siedemnaście. Pierwsze mamy dziewiętnaście, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści siedem, trzydzieści jeden, trzydzieści sześć, czterdzieści osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, czterdzieści jeden, dwanaście, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt siedem, o Jezu, pojechało to za daleko na górę, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści trzy, dwadzieścia pięć, trzydzieści osiem, jedenaście, pięćdziesiąt cztery, piętnaście, trzydzieści cztery i trzydzieści dwa. No i tutaj również pusto. Mamy T i Q. Ekstremalny siedem o numerze piątym. Szukamy tutaj plików, siódemek albo sztabek złota. Pierwszy plecak, wiśnie, narty, perła, balsam, portfel, słońce, ananas, melon, rower, trofeum, auto, palma, cytryna, biedronka, gwiazda, muszka, kwiat, świnka, korona, piłka, podkowa, pierścień, diamenty i chmury. No, chmury to czarne nad lotto. Niestety. G L. Ostatnia zdrapka, wielka krzyżówka o numerze piątym i drapiemy pierwszą literę. Jest to A. Bonusowy Jazon, Orka, Lira, Car, Ofiara, Tamiza. Tutaj mamy jeszcze petardę, Skarbiec, Atlas, Ada, Plama, Tajlandia, Wulkan, Ural, Oaza, Kasztelan, Nowogard, Kra, Jan, Jard, Pianino, Mozaika, Palec, Branka i wszystkie A chyba mamy zdrapane. A jeszcze jest lornetka. S. W bonusie S nie ma. Aloes, Oslo, Grodzisko, Atlas, Skarbiec i Sejm, Selen, Osa, Kasztelan, Cyprys, No i koniec. Teraz może polecimy dołem. E. Emu bonusowe. Skarbiec, petarda, manifest. Tutaj mamy selen, gniew, dworzec, elegancja, dietetyk, palec, kasztelan, mewa, H, hol. No tutaj H nie występuje. J, bonusowy Jazon, Sejm, tu jest Tajlandia, elegancja, zbroja, Jan, F, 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 F w dużej nie widzę. Tutaj mamy manifest, ofiara, W, wrzos, dworzec, wulkan, mewa, P. W bonusie brak. Tutaj mamy platana, petardę. Tu mamy plamę, palec, pole, pianino, B, globus, bingo. W bonusie nie ma. Tu jest skarbiec I, Igor, litr, lira, Tamiza, ofiara, manifest, o tu jeszcze jest E niezdrapane. Tutaj mamy gniew, dietetyk, mozaika, Tajlandia, pianino, bingo, L. Litr bonusowy, aloes, lira, atlas, platan. Tutaj mamy Tajlandię, wulkan, Ural, elegancja, palec, plama, kasztelan, pole, Y. Tutaj mamy cyprys. No i to był tylko cyprys chyba z Y. No dobra. Jakby co będziemy szukać? Z w bonusowej Janzonie. Tutaj mamy wrzos, grodzisko, tamiza, oaza, mozaika, kasztelan, zbroja, R, litr, Igor, bonusowe. Tutaj tworzy się lira, ofiara, orka, grodzisko, petarda, branka, Ural, dworzec, drop, lornetka, cyprys, por, Nowogard i Jard. D. Tworzy się drugi wyraz Ada. Tutaj mamy jeszcze petardę, grodzisko, dog bonusowy. Tutaj tworzy się pierwszy wyraz. Mamy Nowogard, dietetyk, dworzec i drop. G. Igor bonusowy i dog, grodzisko. Tutaj mamy gniew, Francja, elegancja, bingo, U, Emu, globus. Tworzy się drugi wyraz Ural, No i ostatnia literka to K. W bonusie nie ma. Tutaj mamy grodzisko, orka, skarbiec. Tutaj mamy wulkan, kasztelan, mozaika, dietetyk, trzeci kra. No ale trzeci wyraz nam nie pomoże. I niestety jest pusto. A M kontrolne. Tutaj byłoby dwieście złotych. No i normalnie dzisiaj to jest szok znowu. trzy złote zwrotu. Kochani, trzy złote zwrotu. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Życzę Wam miłej niedzieli, spokojnej, dużo zdrówka i widzimy się na kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Pa, pa.